Dziś opowiem Wam. Dostałem takie zlecenie, żeby zrobić takie śruby M sześć, sześciokąt, no i tutaj taki kulisty łepek. I zrobiłem sobie taki nóż. To dużo wcześniej, miałem go już w szufladzie i widzicie, imek jest skręcony pod kątem. Wziąłem, ustawiłem to tak jakby prostopadle do uchwytu. No i zamocowałem w tym takim czarodziejskim pręcie. Jak jesteście ciekawi dokładnie, jak taki pręt wygląda, to zapraszam Was na poprzednie filmy. Już były takie filmy. Także nie wiem, powinniście znaleźć na moim kanale czarodziejski pręt, co to jest. No tutaj zamocowane jest uchwyt, w środku gwint jest M sześć i wkręcam tą szpilkę i później tym nożykiem bardzo delikatnie robię. No i muszę sobie niestety odkręcać, dokręcać kluczem, żeby to się dobrze trzymało. A teraz weźmiemy, przełączymy Państwa na stojaczek, bo ja muszę niestety pracować. Chwilę sobie zaraz pooglądacie, posłuchacie szumu mojej maszyny. Dlaczego ja tylko mam cierpieć? Zaraz zobaczymy, czy to będzie dobrze widać. O, prawie dobrze. Widzicie, troszeczkę tylko weźmiemy. A. O, tak. Tu przewód na zasilaniu. Troszeczkę przybliżymy. O. Jak najbardziej. O. I co będzie troszeczkę więcej widać. No i teraz już nic nie będę mówił. Będę hałasował. No bo muszę tutaj troszeczkę zrobić. Zobaczcie, o. Także będę robił. Pierwszy, teraz pierwszą sztukę to jeszcze wykręcę, dokręcę na wyłączonej maszynie, a później już tej tokarki za każdym razem nie wyłączam. Tego klucza nie używam, to mi niepotrzebne. Odsuwamy, tylko będę korzystał z pędzelka, żeby sobie odgarnąć wióry. Coś wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem, jak to Kwiczoł mówił. Niedługo Jacek będzie wyglądał porządnie. Już sobie zamówiłem taki porządny, ładny strój, bo będziemy szli na Unię Europejską. No także Będą filmy dla Was, ale chcę, jak to powiedzieć, troszeczkę rozszerzyć swoją działalność, żeby było troszkę więcej wyświetleń. No wiadomo, co za tym idzie. Także no, muszę się starać i będę musiał wyglądać. Przepraszam Was, że do, do tej pory tak, no ale siła wyższa. Troszkę będzie po angielsku. Niedużo umiem, to co umiem, to się sam nauczyłem. Nie chodziłem do szkoły, tylko tam z internetu, trochę z książek. I tak myślę, żeby jeszcze troszeczkę bardziej się podkształcić. Powiem Wam, że poszedłem do Speak Upa i zakwalifikowali mnie tam na, chyba na czwarty poziom. No wiem, że tam tych poziomów jest dwanaście, no ale, ale, ale. No, coś znaczy, że coś, coś, nie coś umiem. No także, także nie mówię, że wszystko, bo nigdy nie mówię, że wszystko, ale się staram rozwijać. Także będą te, nieraz będą te same filmy w języku polskim, ale będą leciały pod spodem napisy w języku angielskim. Na razie trochę pomocnik, tak pomocniczo, translatorem. Koleżanka ma mi pomagać tłumaczyć, ale język techniczny jest troszeczkę inny niż ten język jakby tak zwany literacki. No ale to dobrze tak nawiasem. Bierzemy się do pracy. O, pierwsza sztuką, pierwszą sztukę wyłączę, pokażę Wam. O. Innym sposobem by tego, no jak to się mówi, by ciężko było to wykonać. O. O. Za blisko troszeczkę, widzicie, przybliżyłem kamerę. O, muszę rękę za, za długą rękę mieć. Oddalimy to. O. Ale to tutaj tu i tak nie widać. Tam było chyba dobrze widać. No, a było przedtem tak.
A teraz jest tak. Dobra, przybliżamy tam i zapraszam do oglądania. O, o, nie ruszamy kamery. Tu mam taki papierek, jak to się mówi, pięć setkę i troszeczkę tam taki minimalny czopik zostaje, to go troszeczkę tam przypoleruję. No i dobra, zakładamy kolejną sztukę. Na początku zawsze... O, sztuka stara ucieka już. Dobrze, stare sztuki do worka, bo jeszcze tu gdzieś poginą. Najmniej wartościowe, ale... O, już, już gdzieś podkładka poszła. A, stara podkładka, dobra, nie ma co szukać, szkoda czasu. Yy, tak do wymiany i tak. Dokręcamy. Uważamy, żeby nie obróciło na nóż. To wszystko robię na wyłączonej maszynie, bo mógłbym to robić na włączonej, ale jakby mi zarwało, to mogłoby nóż pouszkadzać, także, znaczy na wyłączonym odwłoku będę to wszystko robił. O, no i dobra, i teraz już działamy. Innym sposobem ciężko by było to wykonać. Nie zobaczymy.
Muszę dzisiaj porobić, bo jutro, dzisiaj jest piątek, godzina za piętnaście szósta, ale troszeczkę później zacząłem, zacząłem i dlatego sobie robię. W dzień sobie troszkę pojeździłem. W której pracy tak można. O, dobra. Na razie Wam teraz podziękuję. Jutro pokażę Wam drugi sposób. Tam, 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 w tamtej jakby w śrub, śrubie nie będzie sześciokątu i wtedy zobaczycie, jak to będę sobie mocował. A jeszcze później drugi film zaraz może się uda o warsztat od środka. Dziękuję.